P S Klon. Część piąta. Miło w domu.
No pewnie, ale wiesz, że za niedługo muszę iść.
Dlaczego?
No wiesz, dość późno jest.
Nie.
No, ale potem porozmawiamy.
Dopiero dziewiętnasta.
Przed pod szkołą, tak.
Tak. Tylko muszę to jakoś ułożyć.
Wii! Ha! Au!
A?
Skąd ona się tu wzięła?
Nie wiem. Idź stąd.
Nie wierz jej, to ja jestem prawdziwa. Ej!
Dziewczyny!
No.
Przestańcie. Ja nie wiem, która z was jest prawdziwa.
Ja jestem prawdziwa, każdy to wie. Ja nie mam takiego myślnego głosu, ty babo.
Dobra, zobaczmy po wyglądzie. To ma takie zniszczone. To ma poprawne. Nie wiem. Proszę, mówcie prawdę.
To ja jestem prawdziwa. Przecież nie mam zadrapanego oka. Mm-hmm, mm-hmm. Prawda?
No, nie miałaś. Ale...
No to właśnie. Wezwać policję! A, nie, to ja jestem prawdziwa. Uwierz mi, zadrapałam się przed chwilą.
Nie, idź stąd. Nie! Zostaw ją!
Au.
Bo co, wezmę policję, zobaczysz! Nie.
Żyję, tylko coś mi się dzieje, a zresztą.
Nie. Ach, nie. Przestańcie! Przestańcie. A ty mnie wyrównować z równowagi, wypadł mi tam.
Dzwoń.
Wyjdź stąd! Ała.
Auć!
Zamknę drzwi. Dobra, już. Nie! A se stukaj ile chcesz. Dobra.
Pomocy!
Co robisz?
No pomóż mi!
Eee, to a tobie co?
Ona ma nóż.
Mm. Posprzątam tu trochę.
Uciszyła się. Może sąsiedzi ją, wiesz.
Ochrzanili?
No.
Ach, tutaj rzecz.
Sprawdzę przez okienko. Nie ma jej.
O.
Przecudnie. Ach, jakie to życie jest. Dur. Wiesz co, ja chyba muszę już iść.
Na pewno
No, jutro się spotkamy. Jutro jest niedziela.
sobota.
Tak, no dobra, to ja idę, to pa.
A.
Zadzwoń do mnie na Skype'ie.
Pewnie.
Trochę mi trudno. Nie wiem, co ja mam zrobić. Hmm. A, no tak, moja sukienka. Proszę. Trochę rzeczy. Au, no. Głupie. Au! Ja cię prawie by na mnie. Telewizor, wstążka głupia. I jeszcze na dodatek ten. Dobra. To ja... To ja chyba pójdę spać. Tylko nie w tym. Ach. Zdejmę to. Mm.
Co robić, co robić? Jak tu się wyrwać z tego? Przecież ona zadręczy mnie na śmierć. O Boże, o Boże, o Boże. Pomocy! Sprawdzę w komputerze, jak można załatwić sprawę z taką jędzą. Jędza, jędza.